Tu sie mōj ôgrōd. Tu sie mōm pomidory. Tu sie, posłuchej, co to je? Gruszka, ja? A co to je za pierōństwo?
Boże.
I zaczyna zeżerać mi liście.
Nie, nie rób.
Odsuń sie na bok, idź ino na bok.
Chciałem zrobić tak.
Smacznego. Jakie chamy. Ja to wczoraj widzioł, bez to, że tego ani niy ściepowoł. No pa, widziałeś, co sie stało z tym liściym? Jakie dziadostwo.
A to coś jest, ja nie wiem, czy mi się to ostatnio...
Jakieś gąsienice to są.
Gąsienice namiotnika.
No.
Prawdopodobnie namiotnika jabłoniowego.
No, namiotnik już jedzie na dół.
Lub namiotnika czeremszaczka.
O, jadą na dół. A co to dostały? Muchosprej. Zjeżdżŏ na linię muchotnik. Janek dzwoni.